Witam wszystkich. Jestem na placu Syntagma. Tutaj, gdzie nagrywali film, a dokładnie urywek. Film się nazywał Jason Bourne. Jestem pod Pałacem Prezydenckim. Zaraz go zobaczycie w całej okazałości. Za mną jest plac. Same tłumy, nic ciekawego. A ten piękny zameczek znajduje się tam. To jest Pałac Prezydencki, a ja się kieruję w stronę placu Syntagma. Jest to park, taki ogromny park. Mają też w środku takie jakby mini zoo, nie wiem. Wszystko jest za darmo, więc jak chcecie to, albo jak będziecie w Atenach, to właśnie tu bym wam polecił, pole, polecił przyjechać. Muszę się tylko przedostać na drugą stronę. Piękne miejsce. Nie było mnie tutaj szesnaście lat, ale już jestem na miejscu. Czy stąd wrócę, nie wiem. Się okaże. Bardzo fajne miejsce. Dobra, idę, bo mam zielone. To z tymi światłami też jest ciężko. Dobra, to muszę już poczekać na czerwone. Znaczy na zielone, bo czerwone mam. Tam jest właśnie ten park, do którego idę, do którego zmierzam. No dobra, idę na czerwony. Ryzyk fizyk. Dobra, mogę iść, mam zielone znowu. Piękne miejsce, piękne, piękne okolice. Polecam każdemu, każdemu naprawdę. Chodzę do tego pięknego, malowniczego, malownicznego, <laughs> przepraszam, nie mogę się wysłowić. To przez kawę, su sucho mam buzi. Do tego malowniczego miejsca. Malowniczne miejsce, tak. Dużo ludzi troszeczkę. Nie chcę ich nagrywać, bo też jest policja, bo też są tu różne rzeczy, oni się nie lubią nagrywać. Wręcz przeciwnie. Wręcz przeciwnie, no ale już przechodzę troszkę dalej. Już przechodzę troszkę dalej, tak żeby odejść troszeczkę od nich.
Pełno ludzi. Wszędzie pełno ludzi. Dobra, już jestem prawie na miejscu. Kolegi ze mną nie ma, bo kolega się zgubił na placu Omonii. Ale to podróżnik, on sobie poradzi. Tak to wygląda. Piękne palmy. Piękna pogoda, dwadzieścia stopni jest ponad. Cieplutko, naprawdę dzisiaj cieplutko. Uff. W tym parku byłem dokładnie no, szesnaście lat temu. W dwa tysiące ósmym. Niestety na tych palmach kokosów nie ma. Ale pokażę wam, jakie tu są piękne alejki. Tam? Zobaczcie, tam za mną. O nie, słonko świeci, nie zobaczycie. Muszę przejść troszkę dalej. Muszę przejść troszkę dalej, żebyście zobaczyli, jak to pięknie wygląda. Albo nawet tam wejdę, żeby to nagrać. Piękna sprawa. Piękna sprawa. Tak to wygląda teraz. O. Idę tutaj się przejdę. <laughs> W to malownicze miejsce. Ładnie, ładnie, naprawdę. No chciałem Dawida zabrać ze sobą, ale Dawid gdzieś tam, on lubi tak sobie pochodzić, troszeczkę tu zobaczyć, troszeczkę tego dotknąć. Ja tam już byłem yy, kilkadziesiąt, jak nie kilkaset razy. Więc dla mnie to już tam nic nowego nie jest. To jest właśnie ten plac Syntagma. Piękny park w Syntagmie. Słychać papugi, nie papugi. Pełno tu żółwi chodzi, lądowych. Chodzą sobie tak wolną, wolnym tym. Nikt ich tu nie łapie. Znaczy, no może nikt to przesadziłem. Łapią je. Zabierają nawet do domu. Ale jest to zakazane tutaj. Jest ich tu mnóstwo. Chciałem troszeczkę odpocząć od tych ludzi, bo nie lubię takiego tłoku na tej Omonii. Jest tam za dużo ludzi dla mnie, jeśli o mnie chodzi. Wolę takie spokojne miejsca, zielone miejsca, piękne miejsca.
Tam są. Latają sobie normalnie, bez problemu. Nie zobaczycie ich, bo jest zielono. Ale jest ich tu mnóstwo tych papug i tego wszystkiego. Ludzie tu przychodzą odpoczywać właśnie od tego, od tego tłoku w tej metropolii. Takie chyba jedyne miejsce właśnie, gdzie można, gdzie można odpocząć. Tutaj, tutaj było właśnie zawsze tutaj było dużo rybek różnego rodzaju kolorów, ale widzę, że o tej porze roku chyba ich nie będzie. Może będą dalej. Więc idę dalej. Kawusia, jak prawdziwy Grek, pije tą kawę już pół dnia. Ale za to oliwki mam jeszcze pełniutko oliwek. Super pyszne oliwki duże. No i zmierzam w stronę, w stronę właśnie tych zwierzątek, co tam są. Eee, nie wiem, czy tam dojdę szybko, czy nie dojdę szybko. Dawno tu nie byłem. A jest tu tych alejek od groma. Tego pana znacie? Tu tak samo już poopróżniali, widzę właśnie, nie ma tych tutaj. Tu tak samo był taki malowniczy basen, ale go nie ma. Rybek też tam już nie ma. Idę poszukać, może znajdę jakiegoś żółwia. Jakiegoś żółwika by się przydało znaleźć, żeby pokazać, że pff, nie kłamie, że chodzą na serio. Że są wolne jak my w systemie. <laughs> Czyli praktycznie nie jesteśmy. Yy. Tam coś robią, naprawiają. Dobra, idę tędy. O! Tu mogą być rybki. Słyszę cię, ale cię nie widzę. Nie, no widzę cię, jesteś tam, zielona papuszko, ty draniu. Piękna. Ale nie zobaczysz jej między tymi liściami, tym bardziej, że nie nagrywam kamerą, telefonem, wszystko. Tak, jest woda. Zaraz wam pokażę. Jest woda, są ryby. Jest też mapka.
Piękna sprawa. Tak to wygląda. Tylko jeden zostawili, nie wiem dlaczego, było ich tu mnóstwo tych, tych baseników takich oczek wodnych porobionych. Tutaj. A, ale brudna woda. Ryb chyba nie będzie. Same gołębie i kaczki. Nie ma ryb. Idę dalej, zobaczmy dalej. Idę dalej, może się, na... może się uda coś nagrać. Jestem już blisko tych zwierząt, to zobaczycie od razu te zwierzęta. Wszystko jest za darmo, za nic nie trzeba płacić. <laughs> Znaczy, mówię w tym parku. <laughs> To nie jest za darmo. Za wszystko trzeba płacić. Taki system. A, ale zwierzątka już są tutaj. Tu już jest bardziej bezpiecznie, tu jest dużo policji wszędzie. Eee, bo to jest plac Syntagma, jakby nie było, Pałac Prezydencki, ulice chronione. Patrole co chwilkę stoją. Tu są te zwierzęta. Tu na razie kaczki, gęsi. Tak to wygląda. Żółwia jeszcze nie zobaczyłem żadnego. Tu są kozy. Albo kozły.
Το πικρό εκεί πέρα σου λέω, αυτό που παραπήδηξε τώρα. Κάναμε
Kiedyś można było je dokarmiać, teraz nie wiem. Eee, teraz... Aha.
Περνάνε συνέχεια κατσίκες και εγώ δεν να πάρω σε δεύτερο, δεν με αφήνει η μάνα μου.
Zakaz łapania jest, popatrzcie. Nie wolno łapać żółwi, nie wolno łapać ryb. Dokarmiać chyba też nie wolno, tu widzę. Pewnie zdychały, bo dawali im jakieś popsute jedzenie. Idziemy dalej, zobaczymy dalej. Ale papugi latają wolno. To może żółwie będą.
Teraz będziemy przechodzić, przechodzić koło tej, koło papugarni. Mało tych zwierząt. Jak tu byłem piętnaście lat temu, to było ich sporo, naprawdę sporo. Były tu lamy, nie lamy. Widocznie nie chcieli ich karmić. <laughs> Musieli zrezygnować. O, tutaj są papuszki. Taką klateczkę zrobili małą. Tutaj była papugarnia, oczywiście już ją zamknęli, pewnie też się nie opłaca, zostawili tylko cztery papugi. To była papugarnia jedna. Tu była papugarnia druga. A teraz zrobili papugarnię tam, co widzieliście, cztery papugi na krzyż. No i nie ma nic, żadnych zwierząt. Ale jakie tam gniazdo wielkie. Zobaczcie, jakie gniazdo. Jedno, drugie, trzecie, czwarte. Ogromne gniazda, nie wiem co za gniazda, nie wiem czy to papugi to zrobiły, chyba nie. Nie wiem co za, za ptaki to porobiły. W każdym bądź razie. Tak, papugi, no. Chyba wypuścili je wolno. W Atenach wszędzie jest takich dużo takich wodopojów. Woda za darmo, no bo wiadomo, tu jest w sezonie gorąco czterdzieści plus. Tam nie mówię, że czterdzieści plus, tylko że czterdzieści stopni plus. czterdzieści trzy, czterdzieści pięć. Mam takie. Jest ich pełno, nie tylko w parkach, ale i w miastach, na ulicach. Fajnie wrócić tak po kilku, po kilkunastu latach. Oczywiście nie przyjechałem tu do pracy. I nie wiem na jak długo przyjechałem. Na pewno nie na dzień, dwa, trzy. Zostanę tu trochę, żeby odpocząć. Moim celem były Filipiny, ale zrezygnowałem z Filipin z temu, że tam tajfuny ogromne. I postanowiłem zwiedzić trochę Europy, ale docelowo może nie może tylko tak w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach to będzie Afryka. Nie wiem, który kraj w Afryce, ale na pewno gdzieś tam. I na pewno nie jeden.
Chciałem zobaczyć, znaczy znaleźć żółwia, ale chyba będzie ciężko tu żółwia znaleźć jakiegokolwiek. Idę tędy, zobaczę tędy. Może się uda. Kiedyś tu było mnóstwo żółwi. Chodziły po pod, nogi, po, pod nogami się plątały. Teraz tu nie widać ani jednego. Może nie wiem. Przez to, że jest zima, czy to? O, jest malutki tam, już wam pokażę. Nie wolno ich łapać niestety, nie wiem, czy tam mogę przejść, ale... Ale jest tam jeden malutki. Nie wiem, czy tam go zobaczycie. Nie. O, tam jest właśnie, widzicie go, taki malutki? Tam właśnie, w tamtym, czekajcie, w tamtym miejscu, gdzie mój palec. O tam, o nie tam, o tam. O, dokładnie tu, gdzie jest mój palec, tam jest mały żółw. Nie mogę odwrócić kamery, bo nagrywam kamerą z przodu. Ale jest żółwik, są. Nie pomyliłem się dużo. Ten akurat jakiś młody. Szkoda, że nie ma starszego jakiegoś, ale jest żółwiczek. Lubię żółwie. U mnie w rodzinie wszyscy lubią żółwie. <laughs> U mnie w rodzinie. Dobra, nie będę już mówił co. Ale są żółwiki, są, są. Są żółwiki. Fajnie, bardzo ładne te żółwie są. Widulek jeden tylko. No nie wiem, myślę, że będzie ich więcej. Ale udało się zobaczyć też jednego. Więcej chyba już nie znajdę, coś mi się wydaje. Pewnie albo powynosili te żółwie, albo je potruli. Idę tędy, zobaczymy tędy jeszcze. Tak jak mówiłem, no Ateny to miasto kontrastów. Powiedział to taki jeden Polak z Warszawy i ma świętą rację. Jest tu w Atenach trzydzieści pięć lat. Ech, no nie ma chyba. Zobaczymy tutaj. Kiedyś przychodziłem tu z siostrą, ze znajomymi, ze swoimi dzieciakami. Ale nie ma chyba więcej. Coś mi się tak wydaje. Dużo się tu pozmieniało. Bardzo dużo się tu pozmieniało.
Także, no co, co mogę wam więcej powiedzieć? Ten park jest piękny, fajny na odpoczynek, zwłaszcza w lecie jest tu dużo cienia. E, morze wcale nie jest takie fajne, jest ciepłe, wręcz powiedziałbym, nie idzie się tam schłodzić, jak jest lato i gorąco. A w tym parku ludzie przychodzą właśnie po to, żeby się tylko schłodzić, bo jest dużo cienia. Jest dużo cienia i można właśnie skorzystać z tego cienia przede wszystkim. Także co, no ja idę dalej. Postaram się wam ponagrywać jakieś fajne filmy z fajnych miejsc. Tak jak mówiłem, z tych malowniczych, ale tak samo z tych niemalowniczych. Tam, gdzie jest dużo, dużo groźniej, bardziej niebezpiecznie. No i poza tym tak samo. Także dużo zdrówka, dużo zdrówka, trzymajcie się tam cieplutko i do zobaczyska. Na razie.